Grupa teatralna pod nazwą Teatralnia K40 wystawiła w murach Muzeum Dulag 121 sztukę zatytułowaną Pocztówka z Dulagu. W sobotnie popołudnie 14 stycznia aktorzy przedstawili w formie poetycko-muzycznej spektakl o losach wypędzonych warszawiaków i więźniów obozu przejściowego.
Trochę łączymy to z faktem, że 16 stycznia 1945 roku obóz przestał istnieć. I to jest dla nas bardzo ważna data. W związku z tym postanowiliśmy właśnie zorganizować ten spektakl tutaj, przypominający losy osób, które tu były. Natomiast jest to spektakl, który można oglądać przy każdej okazji, ponieważ on opowiada o tym, co się tutaj działo od 6 sierpnia do właśnie tego 1944 roku, do tego 16 stycznia 1945, o ludziach, którzy zostali wypędzeni z Warszawy, którzy byli tutaj w obozie, jak wiemy, w tragicznych warunkach, o tym, że ich losy dalsze wcale nie były łatwiejsze, bo trafiali w różne miejsca i do obozów koncentracyjnych, przede wszystkim do obozów pracy, a także do generalnego gubernatorstwa na Tułaczkę. Myślę, że przede wszystkim ten spektakl powinien być oglądany przez młodzież, dlatego bardzo chętnie zorganizujemy tutaj w Muzeum Dulag 121 dla szkół, dla klas takie pokazy i bardzo proszę, żeby się z taką chęcią zobaczenia tego zgłaszać do nas. Jest to dla nas bardzo ważne.
Tak naprawdę to nasz spektakl zawiera wszystko to, co tworzy to miejsce, czyli historię osób pędzonych przez Dulag, a było ich ponad 650 tysięcy. Więc cały spektakl oparliśmy na wspomnieniach, które zostały spisane albo zostały nagrane też w formie wywiadu przez pracowników muzeum i przekazywane są ustami aktorów, aktorów seniorów, więc tym bardziej wydaje mi się jest to, ten wydźwięk jest podkreślony, bo łącznie z tym, że jedna z naszych aktorek przeszła przez Dulag, będąc w łonie pod sercem swojej mamy i mama jako ciężarna kobieta była też tędy przeprowadzana. Mamy na widowni dwójkę osób, które w wieku kilku dni i 2 latek też się w tym miejscu znalazły.
A co robi ta pocztówka w nazwie spektaklu? Ona jest symbolem?
Jest symbolem, bo to jest taka pocztówka z przeszłości do teraźniejszości i przyszłości, bo tak na dobrą sprawę, jeżeli rozejrzymy się i zastanowimy się nad tym, co dzieje się aktualnie na świecie, to ten temat jest cały czas bardzo, niestety, bardzo, bardzo aktualny.
W momencie, kiedy wybuchła ta wojna w Ukrainie, tutaj w Muzeum Dulag następnego prawie że dnia, czy dosłownie 2 dni po, zorganizowaliśmy taką zbiórkę rzeczy najpotrzebniejszych i muszę powiedzieć, że ten Pruszków, który ma tradycję pomagania, no, odpowiedział na tę zbiórkę bardzo, bardzo aktywnie. Ona zaczynała się o godzinie 12 w sobotę, a o godzinie za 15 pierwsza mieliśmy pełne muzeum. I były to rzeczy, które wcale nie były niepotrzebne tym ludziom, którzy je przynosili. To były całe paczki z żywnością kupioną, to było mleko dla dzieci, różne rzeczy czystościowe, prawda, niezbędne. Naprawdę ten odzew był olbrzymi i on świadczy o pewnej wrażliwości, której nam potrzeba.